Arek, prowadzę spółkę, potrzebuję kapitału. Dlaczego miałbym sięgnąć po crowdfunding udziałowy?
Bo to jest najszybsze źródło dostępu do kapitału poza pożyczką tak naprawdę. Chcesz pozyskać kapitał, idziesz do VC, negocjujesz, rozmawiasz. To jest często kilka miesięcy. Tymczasem tutaj po 2 miesiącach od przyjścia do nas i podpisania umowy lądujesz na platformie i możesz zacząć zbierać pieniądze. Pieniądze wpływają na twoje konto. To oczywiście nie znaczy, że wpłyną, to nie znaczy, że ty zbierzesz finansowanie, ale jeżeli jesteś dobry, jesteś dobrze przygotowany, no to za 2-3 miesiące możesz mieć swój kapitał na koncie. Nie ma takiego innego źródła, tak jak mówię, poza pożyczką. A o pożyczkę trudno, jak się zaczyna.
Czy możesz powiedzieć, że w Polsce crowdfunding udziałowy już się przyjął?
Wiesz co, nie, jesteśmy absolutnie na początku drogi, to znaczy ja mam poczucie, że jesteśmy na etapie raczkowania, to znaczy samolot braci Wright, wiesz, lecimy 170 metrów i to jest ten początek. Nie przeleciliśmy jeszcze przez Atlantyk, ba, nie przeleciliśmy przez kanał La Manche. Na razie jesteśmy na etapie latamy 170 metrów. Kiedyś będzie tak, że tysiące firm będą korzystały z finansowania społecznościowego, a dzisiaj to jest, no, my mamy 17 emisji, prawda? W tym roku pewnie będziemy mieli 40, w przyszłym roku będzie 80, ale to jest dalej kropla w morzu. Natomiast jest już tak, że ludzie zaczynają o tym słyszeć. Większość przedsiębiorców nie słyszała o crowdfundingu tak naprawdę. Owszem, startupy tak, ale jak ja rozmawiam z przedsiębiorcami, to jest nowość kompletna dla nich. Więc jesteśmy na etapie raczkowania, mówię, 170 metrów latamy, obok stoją goście i mówią, Boże, tyle pieniędzy wydanych, a to lata 170 metrów. Zabawka, nie? A my patrzymy na to i mówimy, wow, to leci.
To jeżeli teraz jesteśmy na etapie raczkowania, to jak nazwałbyś etap, który trwał przez 7 lat ostatnich Beesfundu?
Wiesz co, to było sesek leżący w kołysce i łkający, że nie wychodzi, nie? Także <laughs>
Teraz wpływa na dynamiczny, bo jednak mówimy o dynamice wzrostu wyraźnej.
jak chodzisz przez 5 lat po rynku i opowiadasz, no to w końcu ci zaczyna wychodzić. Limit się podniósł do 1 000 000 euro, to na pewno było przełomowe, dlatego że do niedawna mogliśmy zbierać tylko 100 tysięcy euro. Zmieniły się regulacje unijne.
Mówimy o spółkach akcyjnych, akcyjno-komandytowych.
Mówimy o spółkach akcyjnych i spółkach komandytowo-akcyjnych oczywiście. Mogliśmy zbierać bez prospektu 100 tysięcy euro.
Teraz możemy milion złotych, milion euro, czyli 4 miliony złotych. Mało tego, pokazaliśmy, że to się udało, no bo to, że możesz zebrać 4, no to jeszcze musisz udowodnić. Ba, ja bym chciał powiedzieć, ej, ale możemy zbierać więcej, bo my sami opowiadamy, że 4 miliony bez prospektu, ale jeżeli ktoś do nas przyjdzie i będzie chciał zbierać 20, to ja mu 20 zbiorę. Z biurem maklerskim jakimś, bo można zrobić prospekt i zebrać 20. Ale ludzie nie mają takiej świadomości. Jednocześnie na rynku kapitałowym, na którym jest totalna smuta, wiesz, jest takie, no bo my mamy 17 emisji, a na New Connectie są 3. 3 emisje na rynku giełdowym. Na giełdzie głównej w ogóle nie ma emisji żadnej. 3 emisje na New Connectie, 17 na Beesfundzie. Więc znowu rynek kapitałowy jest też w smucie i to też powoduje, że nie ma tych przykładów głośnych, że ludzie zbierają pieniądze. Ale to też chciałem powiedzieć, możemy zebrać 20 milionów. Na wpływ na to, że rok jest przełomowy, mają przykłady. Czyli przykłady tego, podniesienie, dwie rzeczy, podniesienie limitu i przykłady. Czyli jeżeli Browar Jastrzębie zebrał pieniądze, no to z automatu widzimy, że to jest możliwe. Na pewno Wisła Kraków też bardzo pomogła w świadomości. Tu widzimy, że ten sport jest mocny, zresztą czekają nas kolejne emisje sportowe. To buduje świadomość. To buduje.
Sięgam w takim razie po crowdfunding udziałowy i z czym muszę się liczyć?
Z ciężką pracą przede wszystkim. To nie jest, znowu, to nie jest tak, że pieniądze leżą za darmo i gdzieś jest, że na Beesfundzie jest 20 tysięcy frajerów, którzy chcą wpłacić tobie właśnie pieniądze, bo się zgłosiłeś do Beesfundu i wstawiłeś to na platformę. Przede wszystkim to jest ciężka praca. Tak jak z Wisłą, prawda? To znaczy, co zrobić, żeby w 24 godziny zebrać milion euro?
Pracować przez 2 lata.
No wiesz, Wisła w 24 godziny. No, masz 100 lat tradycji, twoi klienci chcą zabić za twój produkt maczetą, no i wtedy nie ma problemu, w 24 godziny zbierzesz 4 miliony. A jak nie, no to musisz wypracować sobie społeczność. I teraz faktem jest, że jeżeli nie masz wypracowanej społeczności, to możesz mieć nawet bardzo dobry projekt, a nie zbierzesz pieniędzy, bo jest element showmeństwa w tym zbieraniu publicznym. No bo to sprzedajesz siebie, sprzedajesz nie tylko swój produkt, ale jeżeli jesteś świetnym gościem, masz świetny produkt, ale jeszcze tego nie widać w liczbach, bo zaczynam, nie sprzedasz swojego produktu. Zresztą pewnie też będzie ci się w ogóle ciężko rozwinąć firmę, bo będziesz miał problemy w sprzedaży w ogóle produktu. Wiesz co, crowdfunding jest fajny też dlatego, bo on weryfikuje. Jak nie jesteś w stanie zebrać kasy, to coś z tobą jest nie tak, prawda?
To jest jakaś informacja.
Coś z tobą, z twoim pomysłem. To jest informacja zwrotna. Możesz to przetrawić, wrócić i zastanowić się. To też jest feedback.
W zwyczajnym crowdfundingu, tutaj mamy ten neon. Mieliśmy taki projekt w zwyczajnym crowdfundingu, kiedyś na chwilę odbiegnę. Dziewczyna chciała neony produkować i wszyscy znajomi mówili: ej, świetny pomysł, zacznij produkować neony, będziemy kupowali te neony u ciebie. I no rynek, właśnie ci sami znajomi nie kupili żadnego neonu, rozumiesz?
A co na to rynek?
I teraz ja często, ja jestem miły dla ciebie, lubię cię i mówię: ej, super pomysł z tym twoim pomysłem na biznes, będę kupował. Liczy się to, co na koncie. Czy ja kupię naprawdę? Czy kupię twoje akcje, czy kupię twoje udziały, a potem czy kupię twój produkt. I crowdfunding to zaczyna weryfikować. Bo no właśnie, więc no okej, płynę gdzieś tam, ale to drugi dzień info.
<laughs> Zaczynasz dostrzegać jakąś regułę w sukcesach spółek na Beesfundzie? To znaczy, czy jest coś, co szczególnie rzuca się w oczy, co robią dobrze spółki, które zbierają pieniądze?
Ci, którzy ciężko pracują, to znaczy ci, którzy ciężko pracują i nie mają wahań.
Czyli to refren tak naprawdę.
Tak.
Ciężka praca.
Ciężka praca, to znaczy, bo to jest praca, musisz się spotykać z inwestorami, musisz odpowiadać na ich pytania. Jeżeli inwestorzy zadają pytania, no to musisz na nie odpowiedzieć. I najlepiej, żebyś to zrobił od razu, a nie na przykład po tygodniu, bo jesteś na wczasach czy urlopie. Szanuję twoje wczasy i urlop, ale wtedy nie zbierasz pieniędzy. Musisz iść frontem do tych pytań. Musisz być na spotkaniach. Musisz robić live różne, prawda? Czyli musisz być zaangażowany. Co oczywiście o tyle nie jest łatwe, że jednocześnie prowadzisz biznes. I teraz jak nie wygospodarujesz czasu na pozyskanie środków, no to nie pozyskasz tych środków, bo nie wykonujesz swojej pracy. Platforma jest narzędziem, jest młotkiem, możesz tym młotkiem wbijać gwoździe albo uderzyć się w palec, prawda? I tak jest z ludźmi. Jeżeli ktoś odpowiednio nas użyje, mało tego, jeżeli ktoś nas słucha, bo nas często nie słuchają ludzie. To też jest taki problem, który zauważam, że ci, którzy przychodzą do nas i nas słuchają, osiągają lepsze rezultaty od tych, którzy mówią, ja jestem świetny w marketingu. Może jesteś świetny w marketingu w tym, co robisz, ale niekoniecznie w marketingu polegającym na zbieraniu finansowania. To też bym powiedział, że jest taka nauczka. Ale my czasami odpuszczamy też, prawda? Na pewno jeszcze jest jedna reguła. Chciałbym wszystkim powiedzieć o tym, bo widzę taką tendencję i to jest w ogóle ważne chyba w pozyskiwaniu finansowania. Mianowicie polscy inwestorzy zastanawiają się, czy coś jest w stanie razy 10 nabrać wartości, prawda? Czyli jeżeli wycenię biznes na 10 milionów, to inwestor mówi, czy to jest do wartości 100 możliwe, że dojdzie? No możliwe, prawda?
Ale jak już wyceniam biznes na 40 milionów, to polski inwestor powie, come on, żeby to był wart biznes 400, czyli też jest kwestia wyceny. Ciężka praca, to z jednej strony, słuchanie tego, co mówią ludzie o zbieraniu kapitału i jednak sugerowanie się tym, co my mówimy, i jednak kwestia wyceny, bo to jest istotny element. My nie wyceniamy tych spółek. Niektórzy myślą, że to Beesfund wycenia. Beesfund nie wycenia spółek. To spółka przychodzi i to spółka robi emisję i to spółka podaje swoją wycenę. I tu ważne jest, żeby się zastanowić, czy moja wycena nie jest jednak za duża.
Jak będzie wyglądała przyszłość Beesfund?
Przyszłość Beesfundu będzie taka, że będzie to największa platforma w Europie Środkowo-Wschodniej. Już jest, co nie najlepiej świadczy o Europie Środkowo-Wschodniej. Największa platforma...
A może bardzo dobrze o Was.
Nie, największa platforma, jesteśmy, liczba błędów, Boże, jak zaczynaliśmy to... W każdym razie, największą platformą Międzymorza, bo mnie się bardzo podoba to Międzymorze, ono jest takie tolkienowskie, nie? To miejsce, gdzie ścierały się mocarstwa i narodzili się wojownicy i przetrwali tylko najsilniejsi. Ja tak patrzę na to Międzymorze, ono jest tolkienowskie. Więc chciałbym, żeby Beesfund był największą platformą Międzymorza. Beesfund otwiera swoją spółkę zależną zajmującą się nieruchomościami, czyli to jest Town Property. Będziemy nieruchomości emitowali w odrębnym portalu crowdfundingowym. Będziemy starali się o licencję na biuro maklerskie po to, żeby robić emisję na 20-30 milionów i również po to, żeby to biuro maklerskie wystąpiło o MTF-a, czyli alternatywny system obrotu, czyli żebyśmy mogli postawić legalnie istniejący rynek.
Cały ekosystem.
Taki jak New Connect, prawda? Tak, uważamy, że to jest potrzebne. Ja nie wiem, czy Beesfund będzie właścicielem tego wszystkiego większościowym. Będziemy zapraszali inne firmy do tego, bo zrobienie rynku to jest 20-30 milionów złotych. Dzisiaj nas nie stać. Dzisiaj jest nas stać na biuro maklerskie, ale nie stać jest nas na rynek jeszcze. Ale za 2 lata będziemy jeszcze silniejsi, pozyskamy partnerów i tak, musi być cały ekosystem. Musi być cały ekosystem, bo ja próbowałem z ekosystemem polskim współpracować, ale jestem, wiesz, odrzucony przez ten ekosystem. To znaczy, mnie nie lubią ludzie na rynku finansowym. Nie wiem dlaczego, bo ja ich lubię bardzo, a oni mnie mniej. Może dlatego, że jest 3 emisje na New Connectie, a u mnie 17. I tak można mówić, MAR, MiFID, jest beznadziejnie, prawda, OFE, czekamy na pracownicze plany kapitałowe. A u Regieca działa, 17 jest u Regieca, no to come on, o co chodzi? Może dlatego. Próbowałem długi okres czasu, wyciągałem tą rękę do tego rynku kapitałowego, do giełdy, to było moje marzenie, no ale druga strona nie wyciąga ręki, no to założę swoją własną giełdę.